Hej!
Hej!
Dzień dobry, dzień dobry, moi kochani. Witamy Was. To już trzeci, trzeci e, dzień rekolekcji z LIFE Church Warsaw.
Witamy wszystkich, którzy dołączają do nas teraz, oglądają nas. Mamy Wielki Piątek. Wielki Piątek.
Tak, kochani, komentujcie, dajcie znać, że jesteście z nami. Dajcie znać nam, jak upływa Wam e, dzień. E, ja w ogóle, słuchajcie, mam dla Was tak zwane dwa ogłoszenia parafialne, zanim zaczniemy.
Au, au.
Z jednej strony, e, no taki smuteczek. Jesteś troszkę smutny?
Że się kończą rekolekcje?
No, łezka, łezka mi się tu, łezka mi się tu, słuchajcie, o tu mi się robi.
Bardzo. Trzy dni z wami to bardzo mało. Mega.
Ale mam dla Was też, e, mam też e, dobre nowiny i o tym, ja przychodzę do Was z dobrymi nowinami dzisiaj.
Oscar za tą rolę.
E, pierwsza, słuchajcie, jest taka, że stworzyliśmy dla Was playlistę, wielkanocną playlistę.
O, playlistę wielkanocną.
E, I jeśli macie Spotify, błagam, nie mówcie, jeśli macie Spotify'a, bo tak Maciek czasami mówi, ale jeśli macie Spotify na swoim telefonie, albo na swoim telewizorze, albo na swoim komputerze, to gdziekolwiek go tam macie, to wpiszcie sobie albo LIFE Church Warsaw, albo Nie ma go tu, aczkolwiek podobno w ogóle jest jakiś zespół Nie ma go tu też, więc to się może...
Uuu. Spotify'a. Spotify'a. O. Smartwatchu. O. Jak wpiszecie Life Church Warsaw, będzie lepiej.
Więc wpisujcie LIFE Church Warsaw i tam, słuchajcie, znajdziecie tak zwaną e, playlistę wielkanocną, więc słuchajcie, jaki kościół, jaki kościół, jak nie LIFE Church Warsaw, robi wam playlistę wielkanocną. Wyobraźcie sobie sytuację, no nie za bardzo możecie jechać, bo musimy zostawać w domu, ale wyobraźcie sobie, że idziecie na spacer w sobotę i możecie posłuchać tej playlisty, nastroić się już na niedzielę albo gdzieś tam gotujecie.
Mega sprzedaż setlistę.
<laughs>
Nigdy nie widziałem tak długiej sprzedaży setlisty, przepraszam, playlisty na Spotify.
Chciałam powiedzieć, że mi nie wyszło to, ale generalnie nie, właśnie nie.
Nie, no super to powiedziałaś. To tak jakby ta playlista kosztowała dużo pieniędzy i chcemy ją teraz wam sprzedać. Ta playlista jest za darmo.
Nie, no ja widzę, że tutaj, jeśli wam się podoba to, co napisałam, to koniecznie tutaj serduszko powiedziałam. Ale nie, generalnie słuchajcie, fajnie mieć taką playlistę wielkanocną, e, więc to jest też taka, mm, taki dodatek do tego, żebyście mogli oczywiście też słuchać naszych piosenek na <laughs> YouTubie. Maciek już, nieważne.
Pięć minut trwa ten pitch na temat playlisty.
<laughs> Tak, a druga rzecz, druga rzecz, słuchajcie, druga rzecz.
<laughs> Co mi chcesz jeszcze sprzedać, Iga?
Chcę ci sprzedać Wielkanoc z LIFE Church Warsaw.
Wow! To musi być naprawdę niesamowite wydarzenie. Widzieliście naszą czołówkę?
Maciek, Maciek, dokładnie, mam pytanie do ciebie. Wielkanoc, kiedy jest Wielkanoc z LIFE Church Warsaw?
czwartego kwietnia, niedziela, niedziela.
Jaki to jest dzień tygodnia? Bo niektórzy nie wiedzą, kiedy jest.
Wielkanoc jest zawsze w niedzielę.
Niektórzy nie wiedzą. Okej, a o której godzinie?
O jedenastej.
A gdzie?
Na Facebooku i na YouTubie.
Dokładnie. I to sprzedałam szybciej, taniej i pewniej.
Bo miałaś pomocnika, który jest kompetentny.
Tak, dokładnie. Dlatego, kochani, zapraszamy Was na Wielkanoc. No będzie fajnie, będziemy No, razem po prostu. Możecie jeść śniadanie, możecie, nie wiem, cokolwiek tam będziecie robili, ale bądźcie z nami podczas tej Wielkiej Nocy.
Super. Dzięki, Ania.
Wielkanocy. To tyle ode mnie, dziękuję, do widzenia.
E, dzień trzeci, mega, dzień trzeci rekolekcji. Jesteśmy dzisiaj na finiszu. Chcemy zamknąć.
Ej, ale podobało ci się?
Bardzo mi się podobało to, co powiedziałaś.
Dziękuję.
Dziękuję Ci za Twoją, jak to mówi się w oldschoolowych kościołach, usługę. E, chcemy Wam bardzo podziękować za te dni, które mieliśmy razem.
Proszę.
E, to były rekolekcje dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Ale jeszcze się nie skończyły, a Maciek już wam dziękuję.
Ostatnia dzisiaj rekolekcja, temat, który jest silnie związany z tym, co Chrystus zwyciężył dla nas na krzyżu.
Mm.
Dzisiaj celebrujemy Jego śmierć. Celebrujemy Golgotę. Na tej Golgocie, na tej górze, na której Jezus um, był ukrzyżowany razem z dwoma złoczyńcami.
Mm.
Na tej Golgocie Jezus Chrystus przelewa swoją krew, wybacza, staje się grzechem za nas, jak mówi nam Biblia. Bierze na siebie winy i oddając swojego ducha, jak mówi nam też Pismo Święte, umiera. Potem zostaje pochowany, reszta już jest historią, a dlatego, że trzeciego dnia zmartwychwstaje i o tym dowiemy się w niedzielę, będziemy celebrować w niedzielę.
Mm. Super.
Przepraszam za spoiler, ale no
Dokładnie. Tak. W niedzielę o jedenastej Facebook, YouTube, Life Church Warsaw.
tak będzie, ale dzisiaj chcemy się skupić na bardzo ważnym aspekcie. Niektórzy mogą sobie myśleć, dlaczego tak frywolnie podchodzicie do tematu Wielkiego Piątku i w ogóle całych tych rekolekcji.
Dokładnie.
Nie podchodzimy wcale frywolnie.
Ale czemu wkładasz ludziom słowa w usta?
Nie, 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 bo już w ciągu ostatnich dwóch, w ostatnich dwóch dni dostaliśmy D M i dostaliśmy kilka informacji, że to takie było super, że tak nigdy nie słyszę.
Słowa w usta. Mm. Że tacy wyluzowani.
Tak, że nigdy wcześniej ktoś nie tłumaczył e, tajemnicy wiary albo całego Wielkiego Tygodnia w ten sposób.
Mhm. Mhm. W ten sposób.
No nie, no myślę, że dzięki nam.
To dzięki tobie.
Piąteczka, team.
Mhm.
Always forever, I love you. O wow, mikrofon mi się przechylił. Słuchajcie, my mamy z moją żoną bardzo dobre relacje, ale czasami po prostu trzeba je pokazać. Nasz operator się śmieje, nie wiem czemu, nie mam pojęcia. Co tam się tam operatorze dzieje?
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobrze, kochani.
Lecimy.
E... <laughs> Kocham rekolekcje, kocham nagrywanie live'ów.
Lecimy. Czyli czemu niektórzy, bo mówiłeś o tym, że niektórzy mogą myśleć, że to jest frywolnie, ale to nie jest frywolnie.
To nie jest frywolnie, naprawdę podchodzimy do tego z pełnym zrozumieniem, ale też chcemy we współczesnym języku, we współczesnej formie wytłumaczyć to, co w Wielkim Tygodniu powinno być celebrowane.
Mm.
Istota tego, kim jest Jezus i co dla nas zrobił, a zrobił dla nas wiele i dzisiaj będziemy mówić o ostatniej rzeczy, którą Jezus dla nas zrobił.
Mm. Dokładnie.
A jesteśmy wolni w miłości i co mamy z tą miłością zrobić?
Mhm.
Skoro Jezus nas uwolnił do tego, żebyśmy mogli być wolni w miłości i przebaczeniu, to co mamy przebaczeniu, co mamy zrobić z tą miłością? Nowy Testament wyjaśnia, że musimy zrobić coś, aby przyjąć dar ofiarowany przez Boga.
Super.
To jest taki akt wiary w stylu stoję i mam dla ciebie prezent i pytanie, czy...
Ja lubię te twoje przykłady.
No, dajesz.
Dziękuję. Stoję, mam dla, stoję, mam dla ciebie prezent, Iga, i wyobraź sobie, że teraz twoim aktem wiary jest przyjąć ten prezent i pomyśleć sobie albo psikus, albo cukierek.
Stoisz i masz prezent. No.
I ty myślisz sobie, na pewno jest tam coś cennego, cukierek, wiemy jak lubisz słodycze.
Mhm.
Bierzesz, bierzesz po prostu to pudełko pełne niesamowitych czekoladek, więc aktem wiary ufasz mi w procesie, że mam coś dla ciebie fajnego, a nie mam dla ciebie jakiegoś psikusa, pranka, mówiąc językiem współczesnych youtuberów.
Mhm.
To nie jest prank. Jezus naprawdę wygrał dla nas wolność i teraz uwaga, ludzie myślą sobie, skoro Jezus to zrobił, no to już nie muszę nic z tym zrobić.
I tak dawno i w ogóle.
W ogóle nie tak. Musicie przyjąć ten dar. Trzeba przyjąć prezent, trzeba wziąć tą wolność, trzeba wziąć moc tego zmartwychwstania, trzeba wziąć moc tej miłości i powiedzieć, to jest moje.
Mm.
Bóg dla mnie to wygrał, Bóg dla mnie umarł i Bóg dla mnie zmartwychwstał i przyniósł mi wolność od wielu, wielu rzeczy. Jest werset z Jana trzy szesnaście, złoty werset tak zwany, który mówi nam tak.
Super.
Bóg tak umiłował świat, że dał swojego jedynego syna, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Mm.
Wiara.
Mm, super. Fajnie, że będziesz to tłumaczył, bo tylko chciałam powiedzieć, że to jest taki werset, który jest bardzo często cytowany, wiele z nas go słyszy, właściwie pewnie każdy z nas słyszał go chociaż raz, ale właśnie pytanie, co to tak naprawdę znaczy? Powiedz nam.
<laughs> Mega. To jest, czuję się, jakbyśmy prowadzili jakieś takie studio kryminalne. Um, wiara obejmuje akt wiary oparty na wszystkim, co wiemy o Jezusie. Innymi słowy, jeżeli weźmiesz tylko ten wycinek z życia Jezusa, te jego trzy lata, szczególnie weźmiesz ostatnie dni, w które dzisiaj celebrujemy w Wielkim Tygodniu, to musisz przyjąć to, co Jezus powiedział, to, co Jezus zrobił.
Mhm. Mhm.
Sam akt Jego śmierci na Golgocie, a wielkopiątkowej śmierci na Golgocie, to, że umiera i to, że zmartwychwstaje wiarą. Um, I to nie jest ślepa wiara, bo ślepa wiara to jest wierzę w coś, wierzę w jakiś przypadek, wierzę, że może się uda.
Mhm.
Wierzymy osobie, zaufaliśmy osobie, jesteśmy w relacji z Bogiem, więc ufamy osobie, jej charakterowi, całym owocom życia tej osoby.
Mm. Super.
I to, co możemy zobaczyć w Ewangeliach, które opisują bardzo precyzyjnie to, co Jezus robił, jest jedną z najistotniejszych rzeczy. Ufamy, że to, co Jezus mówił, ufamy, że to, co Jezus robił i ufamy, że to, co Jezus nam obiecał, jest podwaliną naszej wiary, jest fundamentem, na którym możemy zbudować naszą wiarę.
Super. I możemy to przyjąć, tak jak mówisz.
Możemy to przyjąć jako prezent.
Mhm. Super.
Um, sposób, w jaki ludzie akceptują ten krok wiary, jest bardzo różny. Um, albo chcą, um, nie wiem, jakoś mieć spotkanie z Jezusem indywidualnie, na przykład się wstydzą.
Mhm.
Niektórzy przychodzą na spotkanie Kościoła i chcą oddać Bogu życie. Niektórzy zaczynają swoją przygodę z Bogiem od razu chrztem, świadomym chrztem.
Albo niektórzy na przykład myślą, że to musi być coś tak, nie wiem, wyjątkowego, niesamowitego, a może być to taka prosta prostota.
Może to być taka prosta rzecz. My nawet w Kościele często um, jeszcze Przed tymi czasami pandemii, kiedy mamy, mieliśmy regularne spotkania, do nich wrócimy na pewno, fizyczne.
Mhm. Mm.
Za każdym razem, co niedziela mieliśmy ten moment, w którym a człowiek pod koniec nabożeństwa, po tym wszystkim, czego doświadczył, czego posłuchał, co przeżył, i w uwielbieniu, i w słowie, i w modlitwie, mógł na sam koniec podjąć taką decyzję.
Mógł podjąć decyzję.
Chciał przyjść pierwszy raz do Boga, powiedzieć Mu: witam Boże, jestem tutaj pierwszy raz, nie mam pojęcia, co ze sobą zrobić.
Mm. Super.
Chciałbym, znaczy no tak się mówi, chciałbym zacząć moją <laughs> przygodę z Tobą i myślę, że ja wiem, że to brzmi zabawnie, ale to jest bardzo naturalne przyjście do Boga Ojca i powiedzenie: Boże, jestem tutaj, um, chcę oddać swoje życie, nigdy wcześniej tego nie robiłem, chcę zacząć moją przygodę z Jezusem, chcę uwierzyć i chcę wykonać ten krok wiary.
Ale mówię, witaj. Mm.
Um, można zdefiniować ten krok wiary, ten proces w trzech krokach.
Mhm.
Na początku warto jest powiedzieć przepraszam, <laughs> i zaraz wam powiem dlaczego. Potem warto jest powiedzieć dziękuję ci, czyli okazać wdzięczność, a na samym końcu możemy zacząć prosić. A to jest tak jak w modlitwie Ojcze Nasz. Jezus przekazał nam pewną kolejność, ale ta sama kolejność tyczy się takiego naszego sposobu zaczynania relacji.
Mm.
Tylko tą relację zaczynamy od przepraszam i nie takiego, nie takiego kolokwialnego przepraszam, że ktoś wymusza jakieś przepraszam na tobie, ale takiego przepraszam, które naprawdę jest szczere i pochodzi prosto z serca.
Mm. No właśnie, relacja. Mhm.
Um, Możemy poprosić Boga, możemy poprosić Boga, aby wybaczył ci wszystko, co zrobiłeś źle i odwrócił się od wszystkiego, co wiesz, że jest w twoim życiu.
Świetnie, Maciek. Mhm.
I to właśnie Biblia rozumie jako pokutę, czyli metanoję, totalną zmianę. Innymi słowy, ja wiem, że jestem niedoskonałym człowiekiem i wiem, że robię bardzo... <laughs> Czemu kiwasz głową?
Amen, amen, bracia i siostry.
Wiem, że jestem niedoskonałym człowiekiem i wiem, że robię źle rzeczy, ale jest ten moment refleksji, w którym o sto osiemdziesiąt stopni odwracam się, myślę sobie, faktycznie źle zrobiłem, nie chcę tego robić w ten sposób.
Tak. Naprawdę?
Boże, przepraszam Cię za rzeczy, które robiłem dotychczas, za moje myśli, za mój sposób funkcjonowania, za to, że poddawałem się e, swoim słabościom.
Mm.
Nie chcę tego, odwracam się ku Tobie. Przepraszam Cię za to, co było. Pomóż mi być w lepszym miejscu, pomóż mi iść tą drogą, a tą drogą jest Jezus Chrystus, jak opisuje nam Ewangelia.
Mm, super.
Zresztą sam Jezus przedstawił się, ja jestem droga, ja jestem prawda i ja jestem życie. I nikt nie przychodzi do Ojca, dopóki, uwaga, to jest piękne tłumaczenie prosto z greki, nie złapie mnie za rękę, a ja go nie pociągnę do Ojca.
Mm. Mm.
Um, jedno z, jedna z piękniejszych historii, którą możemy przeczytać. Ale ta droga, ta droga jest procesem i zaczyna się od przyznania się, jestem w słabym miejscu, potrzebuję Ciebie, Boże. Drugim krokiem jest wdzięczność.
Dokładnie. Drugie to...
Ty możesz dużo opowiedzieć o wdzięczności, Iga.
Drugie to dziękuję.
No.
Dziękuję i um, tak jak powiedział Maciek, to, to, słuchajcie, my musimy sobie też to uświadomić, że tak naprawdę to jest taka żywa, autentyczna relacja między tobą a Bogiem, między mną a Bogiem, między Maćkiem a Bogiem. My tutaj nie mówimy o czymś, co jest tylko regułką, nie jest czymś, co masz odbębnić. Mówimy tutaj o relacji. I tak jak Maciek dawałeś przykład relacji międzyludzkich, to chyba tak najłatwiej sobie to wyobrazić, ale no, jeśli mamy budować zdrowe relacje z ludźmi, to tym bardziej <laughs> powinniśmy budować zdrową relację z Bogiem Ojcem, kimś, kto cię zaakceptował, kto cię pokochał. I tak jak Maciek mówił o przepraszaniu, chodzi również o to, żeby umieć dziękować.
Amen.
Żeby umieć dziękować za to z takim zrozumieniem, co tak naprawdę Bóg dla ciebie zrobił, co Jezus zrobił dla ciebie na krzyżu. I o to tutaj chodzi też w tej Wielkanocy, że Jezus dał ci wolność. To jest to, o czym mówiliśmy przez te dwa dni, że Jezus dał ci wolność, dał ci wolność od, dał ci wolność do, um, że Jezus um, dał ci przebaczenie. Że wszystko zostało ci przebaczone. Z drugiej strony dzięki temu ty też masz umiejętność przebaczania innym, co jest niesamowite. Um, więc mamy przepraszam, mamy dziękuję ci. Nie wiem, czy chcesz coś dodać.
I ostatnie, no tak, bo trzecim zamykającym punktem, a nie, ja jestem wdzięczny za ciebie, dziękuję ci, Iga.
Ale czy chcesz coś dodać do dziękuję ci? Okej. Okej. A, a ostatnie?
Ostatnią częścią tego całego procesu, w którym możemy przyjść do Boga, jest proszę.
Hmm.
Um, ktoś kiedyś mi powiedział, że warto stać się mistrzem zadawania pytań i warto zawsze zadawać pytania i prosić, bo nigdy nie wiesz, jakie będą owoce tego proszenia, nigdy nie wiesz, jakie drzwi otworzą się, kiedy poprosisz.
Hmm.
Tak samo jest w naszej relacji z Bogiem.
Super rada.
Um, myślę, że Bóg nigdy nie wdziera się na siłę do naszego życia. On czeka, aż my wykonamy pierwszy krok i zaakceptujemy ten dar, który, z którym On już czeka dla nas.
Hmm.
I to poproszenie Boga, żeby miał ingerencję, fizyczną i duchową ingerencję w twoje życie. A kiedyś była taka piosenka amerykańska, strasznie się z niej śmieję dzisiaj.
Ale skąd ty ją znasz?
Piosenka z kościołów w Ameryce i było: Boże, przejmij kierownicę mojego życia.
Mhm. Ale
I to było takie zabawne, że Jezus staje się kierowcą twojego samochodu życia. Nigdy nie potrafiłem sobie tego wyobrazić.
piękna metafora.
No, bardzo ładne.
Ale tak śpiewali?
Nie pamiętam melodii.
Mhm.
Prawdopodobnie wymyśliłem ją, tak.
Wymyśliłeś sobie.
Jestem świetny w wymyślaniu melodii, ale nie o tym.
Mhm. Okej.
Kiedy Jezus przejmuje stery twojego życia, dzieje się tylko dlatego, że poprosimy Go o to, żeby...
Mm. Albo kierownica.
Że, <laughs> albo kierownicę. Dzieje się tak tylko wtedy, dlatego, że jest piękne wyznanie wiary w liście do Rzymian, które mówi, kiedy ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem.
Mm.
Kiedy twoje usta szczerze powiedzą, Jezu, Ty jesteś Panem mojego życia. Od Ciebie zależy moje życie. Proszę Cię, um, weź to, co mam, daję Ci to i zrób z tego pożytek.
Mm. Super.
Użyj mnie, poślij mnie, um, spraw, żeby moje życie naprawdę miało sens i było owocne. I żebym mógł od grzechu i od tego wszystkiego, co było niesłuszne, złe, zacząć służył Tobie i żeby to było owocne dla mnie, dla innych, a przede wszystkim dla Ciebie, Boże, bo na Twoją chwałę żyjemy, taka, taka jest prawda Ewangelii.
Mm.
Um, wtedy możemy przyjąć Jego dar i możemy um, też doświadczyć czegoś niezwykłego. Możemy przyjąć Jego Ducha Świętego. Kiedy Duch Święty przychodzi, w momencie, kiedy jednamy się z Bogiem, nasze życie się zmienia, perspektywa się zmienia.
Mm.
A, bo nie jesteśmy już tylko ludźmi, którzy są prowadzeni przez swoje własne emocje, przez swoje własne domysły, przez swoje własne instynkty, ale ten duch, który w nas był nieożywiony, a jesteśmy duchowymi istotami i bez Boga ten duch jest po prostu jak taka wyłączona część naszego funkcjonowania, ożywa nagle, dlatego że stajemy się częścią a, Bożej rzeczywistości.
Mm.
A, zostaliśmy wykupieni, zostaliśmy uratowani, zostaliśmy powołani, zostaliśmy zaadoptowani przez Boga. Ta ostatnia część jest bardzo ważna w tych rekolekcjach, dlatego że kiedy Duch Święty przychodzi, daje ci zupełnie nową perspektywę. Jeżeli chcesz mieć związek z Bogiem, um, jeżeli jesteś gotów powiedzieć te trzy rzeczy, a przepraszam, dziękuję ci i proszę.
Super.
A mamy na sam koniec dla was prostą modlitwę. Prostą modlitwę, którą możecie pomodlić się i to może być początek tej um, relacji.
Hmm, to mam, mam taką propozycję, może po prostu ty nas poprowadź w tej modlitwie i, i myślę sobie, że ważne jest to, zanim się pomodlimy, bo i będzie piosenka i wcześniej już zapraszaliśmy na spotkanie wielkanocne i mówiliśmy o tej playliście. I zanim się pomodlimy, to myślę, że ważne jest to, żeby powiedzieć wam o tym, że jako Kościół chcemy być z wami w kontakcie. Niezależnie od tego, czy się dzisiaj pomodlisz, czy się nie pomodlisz, choć wierzę, że podejmiesz taką decyzję, to chcemy być z tobą w kontakcie, także możesz do nas pisać, możesz pisać D M-y, możesz pisać wiadomości na Facebooku, um, na profil właśnie Life Church Warsaw i tam jest nasz team, zostaniesz zaopiekowany. Um, jeśli masz jakieś pytania, to oczywiście możesz je zadać i myślę, że to jest bardzo ważne, żeby o tym powiedzieć, bo my nie mówimy tego tylko do siebie i nie mówimy tylko tego po to, żeby to poleciało, nie wiem, na Facebooku, ale po to, żebyś wiedział, że po prostu jesteśmy dla ciebie.
Mega. Um, taka prosta modlitwa, żebyśmy wszyscy odczuwali ten komfort online z tego, co się teraz dzieje.
Mm.
Um, jest bardzo prosta do powiedzenia, dlatego że to są słowa, które możecie powtórzyć, a za tym, co ja będę mówił. Um, nie musicie zamykać oczu, możecie się czuć absolutnie komfortowo. Teraz, czy jesteście przed telefonem, czy przed swoim laptopem, czy oglądacie nas na telewizorze, w swoim pokoju, w sypialni, w salonie.
Możecie. Super.
Um, ważne, żebyście wiedzieli, że to jest jakaś taka szczera forma pierwszej waszej próby komunikacji a w modlitwie z Bogiem, po prostu z serca.
Mm. Tak z serca.
A te słowa mają być tylko ułatwieniem a ekspresji tego, co wy sami chcecie powiedzieć.
Mm.
Um, pomódlmy się więc. Panie Jezu Chryste, ja Ci bardzo dziękuję za to, że jesteś wiernym Bogiem i przykro mi z powodu rzeczy, które robiłem w swoim życiu, z powodu um, tych wszystkich błędów, które popełniłem.
Mm. Mm.
Ale dzisiaj wiem, że jesteś ze mną. Chcę Cię przeprosić za rzeczy, w których żyłem, za błędy, które popełniałem. Chcę Cię przeprosić za świadomy i nieświadomy grzech i to, że mijałem się często z celem i nie znałem wizji miłości, przebaczenia i powołania dla mojego życia.
Mm.
Dzisiaj, Boże, dziękuję Ci za to, że jesteś po mojej stronie, za to, że umarłeś za mnie, Jezu Chryste. Um, za to, że masz dla mnie nową perspektywę życia.
Mm.
I proszę Cię o to, żebyś był ze mną. Oddaję Ci swoje życie.
Mm.
Amen.
Amen.
Pięknie.
Pięknie, kochani. Jeżeli pomodliliście się tą modlitwą dzisiaj z nami, jeżeli um, to tak naprawdę poruszyło wasze serca, wierzymy, że Bóg zapukał dzisiaj do twojego serca, napisz nam D M-a, napisz nam prywatną wiadomość na Instagramie, na YouTubie, e, możesz zostawić komentarz, możesz coś nam napisać na Facebooku.
Super. Dokładnie. Tak. Bądźmy w kontakcie. Mm, dokładnie.
My się żegnamy, cieszymy się, cieszymy się, że byliście z nami.
Zapraszamy też na niedzielę. Na niedzielkę zapraszamy.
Tak, zapraszamy was o jedenastej w niedzielę wielkanocną. Jesteśmy razem jako Life Church Warsaw, specjalne online nabożeństwo.
Dokładnie. Będziemy razem. Dokładnie. Bądź z nami.
I co? Dzięki, Inia, to były super trzy dni.
Dzięki. Do zobaczenia, kochani. Jesteśmy w kontakcie. Pa!
Besos.
Cenna krew obmyła mnie z winy, dała serce bielsze niż śnieg. Dzięki niej zwycięża mój grzech i wstyd. Przymierze z Bogiem mogę mieć w niej, więc śmiało dziś podnoszę wzrok, bo moje życie ocalił On. Zbawienie ma w Jezusa krwi. On czyste serce darował mi. Modlę się, byś nadal mnie zmieniał. Coraz bliżej Ciebie chcę być. Panie, Twoja świętość przyciąga mnie. Uczy mnie, jak w pełni Twej żyć. Więc śmiało dziś podnoszę wzrok, bo moje życie ocalił On. Zbawienie mam w Jezusa krwi. On czyste serce darował mi, więc śmiało dziś podnoszę wzrok, bo moje życie ocalił On. Zbawienie mam w Jezusa krwi. On czyste serce darował mi. On czyste serce darował mi.
Co musiałoby się wydarzyć, żebyś powiedział, że miałeś wyjątkowy dzień? Co sprawiłoby, że wszystko, co znasz, nagle wydaje się nieważne? Teraz nadchodzi właśnie taki dzień. Dzień, który nie bez powodu nazywany jest wielkim. Tego dnia ktoś wyjątkowy zmienił bieg historii. Ty też możesz go poznać. On może zmienić twój jeden dzień i całe twoje życie. Life Church Warsaw.